Ptasia grypa jest bardzo groźną chorobą, zarówno dla ptaków, no bo tutaj wiemy już z doświadczenia, że ptaki nie przeżywają tej choroby i trzeba całe stada no po prostu zabijać, co jest koszmarne. Ale z drugiej strony w tej chwili mamy też zarażenia wśród kotów. U kotów na razie żadne leczenie nie pomaga. Jest to choroba śmiertelna u kotów i bardzo, bardzo niebezpieczna, dlatego że bardzo łatwo się przenosi. W chwili obecnej jest dużo doniesień na temat tego, w jaki sposób te zwierzęta mogą się zarazić, zarażają lub zarażają się od ptaków. Jest domniemanie, że mogą się zarażać poprzez zjedzenie surowego mięsa z hodowli kur. Nie ma tego potwierdzonego, tutaj od razu należy to podkreślić, ale mogą się zwierzaki, nasze koty, zarażać od innych kotów. I tutaj droga jest bardzo prosta. Jeżeli nasz kot wychodzi na zewnątrz, ma najprawdopodobniej kontakt z innymi zwierzętami. Ale nasze koty, które nawet nie wychodzą, a pozostają na balkonie, czy pozostają w wolierze, tam też mogą się przedostać właśnie chociażby odchody ptaków, mogą się przedostać ptaki, mogą to być piórka, wszelkiego rodzaju właśnie różne przedmioty, ale pamiętajmy o tym, że ptasia grypa przenosi się także drogą kropelkową, jak każda grypa, jak każdy wirus. W związku z tym w tym wypadku może to dojść też do zarażenia drogą powietrzną. Jeżeli chcemy chronić nasze zwierzaki, to przede wszystkim nie karmmy ich surowym mięsem. Wirusy zwykle w dużych, wysokich temperaturach po prostu giną. Druga kwestia, pamiętajmy o tym, żeby nie wypuszczać zwierząt, szczególnie w tym okresie, kiedy panuje taki okres zakaźny i kiedy są wszelkie doniesienia i tablice mówiące o tym, że jest to obszar ptasiej grypy. Po trzecie, jak przychodzimy z dworu, nie pozwalajmy naszym mruczkom do tego, żeby kontaktowały się z naszym obuwiem, a zaraz po przyjściu do domu myjmy ręce. Objawami u kotów przede wszystkim jest wysoka temperatura, to mogą być także zaburzenia neurologiczne, jak rozszerzone źrenice, jak niechwiejność, brak takiego zachowania równowagi. To może być oczywiście spadek apetytu. W każdej takiej sytuacji należy się niezwłocznie skontaktować z lekarzem weterynarii, który po prostu będzie w stanie ocenić, z jakiego powodu doszło do jakiegoś zmiany w zachowaniu i w zdrowiu naszego pupila. Inną kwestią jest to, że za każdym razem powinniśmy obserwować nasze zwierzęta. Każda sytuacja odbiegająca od normy powinna powodować w nas taką czerwoną lampkę i kwestię tego, żebyśmy skontaktowali się z lekarzem weterynarii i sprawdzili, jaka jest tego przyczyna.